Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie chciałem Wam zaproponować bardzo ciekawy środek, który został przeze mnie użyty podczas ściągania przepustnicy oraz całego dolotu. Filmiki macie już na kanale. Sprawdził się rewelacyjnie, co możecie właśnie zaobserwować na tych filmikach. Bardzo szybko rozpuszczał wszelkie brudy, nawet zawalone brudem obydwa takie kanaliki, które są w przepustnicy od dolotu z odmy oraz od dolotu z oparów paliwa. Obydwa wyczyścił bez przetykania jakimkolwiek narzędziem, typu jakimś mikrośrubokrętem albo czymkolwiek. Wystarczyło sam ten środek wstrzyknąć i on rozpuścił cały brud bez najmniejszego problemu. I tym przekonał mnie do wszelkich prac związanych z przepustnicami i szybkim rozpuszczaniem całego brudu, jakiegoś tam smaru czy innych elementów, które po prostu trzeba przeczyścić w przepustnicy lub w układzie zasilania. Świetny środek, dostępny jest w sklepie internetowym www.aparts.pl. Polecam Wam się przyjrzeć temu albo po prostu go kupić i się za długo nie zastanawiać. Sprawdził się świetnie. Wcześniej używałem innych środków, a ten w moim przekonaniu jest po prostu rewelacyjny. Niemieckiej jakości, firma Caramba, dostępny. Jeżeli planujecie sobie wyczyścić przepustnicę, właśnie tak jak tutaj, na filmikach u mnie na kanale macie dokładnie krok po kroku, jak to zrobić, to ten środek Wam usprawni życie, bo nie będziecie musieli długo się bawić jakąś benzyną ekstrakcyjną w czyszczenie, tylko psikniecie tym i sami zobaczycie, że ten cały brud, który jest i na przepustnicy oraz w przepustnicy w kanale silnika krokowego, to wszystko się samo rozpuszcza. Oczywiście trzeba tam użyć ręcznika papierowego, jednakże znacznie szybciej wszystko zrobicie z tym środkiem i zresztą jeszcze dużo zostanie, więc będzie można go wykorzystać w przyszłości jeszcze niejednokrotnie. Ok, tak więc z mojej strony polecam. Ten środek jest bardzo wydajny, tak jak tutaj piszę, wysoko wydajny preparat do czyszczenia przepustnic i układów zasilania. Tak dokładnie jest tutaj sygnowany. Pół litra starczy na naprawdę bardzo dużo. Ok, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Oczywiście zachęcam do zakupów w sklepie internetowym www.aparts.pl z Siemianowic Śląskich. Trzymajcie się. Pozdrawiam.